Skupiam ta rodzina, scalam, żeby się kochali, żeby nigdy, nigdy nie rozdzielali się. Po prostu, żebyśmy byli zawsze wszyscy razem. Zawsze się ten orzeszek dawało do jednego, do jednej kluski, no i kto dostał, to po prostu pomagał mamie zmywać.
Nasza rodzina to jest taka rodzina czteropokoleniowa, zaczyna się od babci, potem są rodzice, ciocie, wujkowie, rodzeństwo, kuzynki, no i moje dzieci, tak? Także cztery pokolenia, jest nas w sumie dziewiętnaście osób. Spotykamy się często, spotykamy się co najmniej raz w miesiącu. Okazji jest dość sporo, bo to są właśnie tak święta, Wielkanoc, Boże Narodzenie, wszystkie urodziny.
Chciałabym kiedyś być taką babcią, jak moja mama jest. Chciałabym to kontynuować i chyba to jest dla mnie najważniejsze, żeby gdzieś ta rodzina zawsze była spójna, żebyśmy byli razem.
Przedtem mama, teraz babka, no to sobie siedzi, a dzieci zmywają. Tak to jest do dzisiejszego dnia. <laughs> Chociaż już są duzi, to tak zawsze jest.